W ostatnich odcinkach z tej serii mówiłem już o ciekawostkach z Gothica i Gothica dwa. Teraz przyszedł czas na to, by skupić się na ciekawostkach z dodatku do drugiej części gry, czyli Nocy Kruka. Przed wami dziesięć ciekawostek z Gothic dwa Noc Kruka, o których mogliście nie wiedzieć. Zanim jednak przejdziemy do konkretów, nie zapomnij zostawić subskrypcji i włączyć powiadomień, aby być na bieżąco z naszymi filmami. Zaczynajmy! Skok wiary. Jeżeli skoczymy do dziury prowadzącej do podwodnej jaskini niedaleko obozu piratów, otrzymamy sto punktów doświadczenia w ramach premii za wyczyn. Zadanie jest związane z próbą odnalezienia jednego z piratów, który spadł z przepaści podczas walki z topielcami. Potwory, których nie ma. Gothic dwa Noc Kruka wprowadza gracza w zupełnie nowy świat, do krainy zwanej Jarkendarem, gdzie występują endemiczne gatunki potworów podobne do tych występujących w innych częściach wyspy Khorinis. Czy wiedzieliście, że tych stworów miało być o wiele więcej? Te, które nie pojawiły się w grze, można przywołać za pomocą kodów, które wyświetlę wam na ekranie. Są to kolejno aligator i czarna puma. Pierwsze zwierzę ma animację jaszczura, a drugie cieniostwora. Może kiedyś żyły tam krokodyle i stąd wziął się przydomek jednego z piratów, Jacka Aligatora. Pismo klinowe. Starożytny język budowniczych, którego możemy się nauczyć dzięki badającym Jarkendar magom wody, wzorowany był na piśmie klinowym, stworzonym trzy tysiące pięćset lat temu przez Sumerów. Podobnie jak Sumerowie, budowniczowie używali glinianych i kamiennych tabliczek, zaś samo pismo wzorowane było na piśmie runicznym. Świadczy o tym fakt, że w komnacie, gdzie stoi portal do Jarkendaru, na jednej ze ścian znajduje się ogromny napis, który w oryginale tłumaczony może być na język niemiecki. Po polsku brzmi to tak. Zarówno na początku, jak i na końcu było światło. Ty, który czytasz te słowa, wystrzegaj się sił ciemności po drugiej stronie studni. Kieruj się swoją wiedzą oraz słowami światła, aby zakończyć wiek mroku. Inspiracje do stworzenia Jarkendaru. Jak wspomniałem, pismo budowniczych to pismo inspirowane runami nordyckimi zapisywane na kamiennych tabliczkach. Innymi inspiracjami do stworzenia Jarkendaru była oczywiście kultura Majów i Azteków, co widać w budownictwie, jak i sakralnych malunkach budowniczych. Kamienni strażnicy to również coś, co kojarzy nam się z kulturami Mezoameryki, zaś sama historia potopu i zalania miasta przez Adanosa mogła być inspirowana biblijnym potopem.
Kanion. Znany z Nocy Kruka pustynny kanion niedaleko obozu piratów pochodził ze wczesnych konceptów jednej z postapokaliptycznych gier Piranha Bytes, która nie została wydana. To także tam, na szczycie urwiska, znajdziemy czerwony wrak samochodu dodany w formie żartu jednego z twórców. Plaża pełna skarbów. Na plaży w obozie piratów znajdziemy wiele cennych przedmiotów, a gdy wypłyniemy poza przybrzeżną wyspę Topielców, włączy się cutscenka przedstawiająca ogromnego potwora pożerającego głównego bohatera. Crimson. Crimson to jeden z bandytów pracujących przy przetapianiu złota. Był on też świadkiem otwarcia podziemnego grobowca przez Kruka, kiedy ten wypowiadał tajemnicze zaklęcie w języku budowniczych. Został nawet sparaliżowany przez silny krzyk, który wydobył się z krypty. Co ciekawe, jest on w stanie powtórzyć słowa Kruka, a my możemy go poprosić o powtórzenie. Za trzecią taką prośbą zostaniemy dotknięci klątwą podobną do tej, którą rzucają na nas poszukiwacze w późniejszych rozdziałach gry. Kiedy zapytamy Crimsona o powtórzenie słów Kruka po raz czwarty, ten odmówi, mówiąc: myślę, że lepiej dać temu spokój. Podwójne głosy. Niektóre postacie w Gothicu dwa Noc Kruka mówią dwoma głosami. Wynika to z tego, że do tłumaczenia dialogów z dodatku wykorzystano innych aktorów głosowych. Problem ten nie występuje prawdopodobnie w oryginalnej wersji gry. Inny antagonista. Początkowo głównym antagonistą dodatku miał być wskrzeszony Gomez. Twórcy zrezygnowali jednak z tego pomysłu, bo takie samo rozwiązanie zastosowano w stosunku do Smoka Ożywieńca, który według teorii jest ucieleśnieniem samego Śniącego bądź Beliara, do czego pokrętnie przyznaje się w szóstym rozdziale gry. Z tego też względu Kruk został wybrany na generała armii Beliara, a nie Gomez. Za tym rozwiązaniem przemawiał też fakt, że właściwie niewiele wiedzieliśmy o tej postaci, poza tym, że była bardzo ambitna i nie wiedziała o magach ognia. Wierni Adanosowi. Budowniczowie z Jarkendaru wierzyli w Adanosa. Świadczą o tym pozostawione przez nich gliniane tabliczki i kataklizm zesłany przez boga wody i ładu. Nie wiadomo jednak, jak pochodząca z Myrtany religia dotarła do odizolowanej nacji. Trzeba więc założyć, że bogowie w Gothicu są jak najbardziej prawdziwi, a sam Adanos objawił się budowniczym tak samo, jak zrobił to innym ludziom, po czym ukarał ich za niesubordynację. To wszystkie ciekawostki, które przygotowałem dla was w tym zestawieniu. Jeśli udało mi się was czymś zaskoczyć, to napiszcie w komentarzach czym, a jeśli nie, to dajcie znać, co sami dodalibyście do tego filmu. Ja się z wami żegnam, a wy nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji i włączeniu powiadomień, aby być na bieżąco z nowymi filmami i wspierać rozwój kanału. Do usłyszenia!